My się dzisiaj znajdujemy na premierze kinowej filmu Niebezpieczni dżentelmeni. Ty przyszłaś bez makijażu, co mi się oczywiście od razu rzuciło w oczy. Jak na znane osoby to jest bardzo odważny krok. Jakie miałaś takie motywacje do tego?
Mhm. Nie, ja nie uważam osobiście, że to jest odważny krok. W sensie, jak ja myślę o tej decyzji, jaką dzisiaj podjęłam, to nie uważam, że robię coś odważnego, ale wiem, że może być to ważne dla wielu dziewczyn, kobiet, młodych, starszych, które będą oglądać na przykład potem zdjęcia z tego eventu. Bo sama, kiedy byłam tą nastolatką i oglądałam takie zdjęcia, to pamiętam, że zawsze widziałam te idealne aktorki, idealne celebrytki, za makijażem których i wyglądem stoi sztab ludzi. Wtedy oczywiście tego nie wiedziałam, dzisiaj już wiem, będąc w tym świecie, że to jest często ekipa trzyosobowa. I stwierdziłam, że w momencie, kiedy ja wejdę do tego świata i jak już do niego teraz weszłam, to chciałabym spróbować wykorzystać tą swoją obecność w taki sposób, żeby inne dziewczyny mogły zobaczyć to, czego mi brakowało, jak byłam nastolatką. Też inną po prostu opcję, inną jakby alternatywę, jakby to, że nie ma nic złego w tym, żeby wyjść bez makijażu i nie uważam siebie teraz za, nie wiem, za gorzej ubraną, gorzej wystylizowaną przez to, że bez niego jestem.